Cześć, witajcie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zacząć skutecznie realizować własne pomysły, własne cele, własne marzenia. Jak zbudować nastawienie na działanie, które jest niezbędne, aby te własne marzenia urzeczywistniać. Ja nazywam się Marcin Rudawski, jestem sześciokrotnym mistrzem świata w żeglarstwie. dwadzieścia lat wyczynowego uprawiania sportu nauczyło mnie, jakie cechy, jakie postawy, jakie podejście do życia i sportu jest niezbędne do wejścia na szczyt, a co ważniejsze, do utrzymania się na nim przez kolejne dziesięć lat. I dzisiaj staram się przenosić te doświadczenia, techniki i strategie ze świata sportu na nasze codzienne życie, na nasze życie zawodowe. Dobra, zaczynajmy. Nastawienie na działanie to klucz do realizowania swoich marzeń i swoich celów. To jest naprawdę <laughs> ważne. Jak rozwijać to nastawienie do działania? Ale właściwie tutaj to powinienem dodać do tego inne pytanie. Jak właściwie zbudować to nastawienie do działania, a następnie uczynić z tego twoją codzienną rutynę? No więc tak, pierwszą rzeczą, którą powinieneś wprowadzić, albo cię spytam inaczej, czy praca nad twoim celem to jest przynajmniej jeden codzienny trzydziestominutowy blok czasu? Często słyszę, Marcin, mam to marzenie, taki cel. A ja odpowiadam, doskonale, to jest ten twój cel, twój nowy projekt, tak, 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 właśnie to, dokładnie. To ile trzydziestominutowych bloków czasu poświęcasz na pracę nad realizacją tego celu? Zaplanowałeś chociaż jeden taki blok każdego dnia przez chociaż najbliższe miesiące? Ale Marcin, co masz na myśli? No przecież mówiłeś, że masz bardzo ważny cel, prawda? Tak, tak, no to prawda jest świetny pomysł, prawda? Jasne, a teraz pokaż mi, kiedy masz zaplanowane trzydziestominutowe bloki czasu na pracę nad nim. Ile czasu zamierzasz poświęcić na pracę nad tym celem dzisiaj? Mówisz, że to nowy pomysł, tak? No dobra, to gdzie to jest? Czy jest to jeden trzydziestominutowy blok czasu, a może więcej? Może jesteś tak zdeterminowany, że udało ci się zaplanować cztery takie bloki. Nowe cele, nowe projekty potrzebują mieć dedykowany, szczegółowo zaplanowany czas w twoim kalendarzu. Kiedy faktycznie nad tymi celami pracujesz. Zapisz je, wstaw w swoim kalendarzu tak samo jak wizytę u lekarza czy spotkanie biznesowe. Jeśli pewnego dnia wpadniesz na nowy pomysł, wielkie marzenie i nie ląduje ono w kalendarzu, przynajmniej jako jeden dzienny trzydziestominutowy blok czasu, nie zbudujesz momentu, nie nabierzesz takiego rozpędu, nie ruszysz tej maszyny, która jest niezbędna do tego, żeby rzeczy faktycznie zaczęły się dziać. To jest ważne. Więc jeśli nie poświęcasz temu trzydziestu minut dziennie, to nie ma to dla ciebie znaczenia.
Po prostu bądź szczery. Powie ci to każdy dobry rodzic. To tak jakbyś nie spędzał przynajmniej trzydziestu minut dziennie ze swoimi dziećmi. Ciężko będzie zbudować relacje. <laughs> Powodzenia w kształtowaniu przyszłości twojego dziecka. Powodzenia w pomaganiu tej osobie czuć się kochaną i wspieraną. A to tylko oznacza, że jeśli coś jest dla ciebie ważne, dajesz temu czas świadomie, dedykując swój czas na taki projekt. Jeśli więc ten pomysł jest dla ciebie ważny, od razu to jest ten właśnie sposób myślenia. Natychmiast to zrób. trzydzieści minut. Ja też planuję trzydzieści minut. Jeśli jest to zupełnie nowy pomysł, muszę mu poświęcić co najmniej trzydzieści minut, jeśli chcę, żeby faktycznie miał szansę się urzeczywistnić. Od chwili, kiedy pomysł wpadnie ci do głowy, najszybciej jak to możliwe, najlepiej następnego dnia, przynajmniej w ciągu kilku najbliższych, planuję dla niego przynajmniej pół godziny. Tak jak teraz. Mam nową, ciekawą ofertę współpracy, nad którą pracuję. Trochę znienacka się pojawiła taka możliwość. Czy się na nią zdecyduję? Nie wiem. Generalnie nie mam do końca czasu, ale jest to dla mnie ważne. Znalazłem więc trzydzieści dodatkowych minut dziennie, żeby ten projekt zweryfikować, zobaczyć, czy jednak chcę w niego wejść. Pół godziny, doda-, pół, dodatkowe pół godziny jest stosunkowo łatwe do znalezienia dla każdego. I część z Was pewnie myśli, że to niemożliwe, że się nie da. Skąd mam wyczarować dodatkowe trzydzieści minut dziennie? Wiele osób uważa, że bardzo optymalnie zarządzają swoim czasem. Każda minuta efektywnie wykorzystana. Mam inne zdanie. Większość ludzi ma mnóstwo wolnego czasu. Nie mają nawet pojęcia. Chodzi o to, że są rozproszeni, nieprzygotowani. Tracą kilka, kilkanaście minut tu, tam na niepotrzebne długie scrollowanie social mediów, telewizję, czytanie newsów w internecie. Niepotrzebne, nic nie wnoszące dyskusje. Tracą bardzo małe kawałki, które zebrane do kupy na pewno złożyłyby się w co najmniej jedne trzydziestominuto-, jeden trzydziestominutowy blok czasu. Czyli po pierwsze, znajdź swoje trzydzieści minut każdego dnia. Po drugie, nie musisz wiedzieć, jak zrealizować swój cel. Często przekonuje, że powinieneś zaczynać z wizją końca, ale czasami nie wiesz, jak ten koniec ma dokładnie wyglądać. Masz marzenie, wizję, jednak nie do końca precyzyjną. I to jest jak najbardziej okej. Ważniejsze jest twoje działanie. Więc mówisz, że masz nowy, fantastyczny pomysł. Doskonale, świetnie. Jaki jest pierwszy krok, który mógłbyś zrobić, żeby zacząć to marzenie urzeczywistniać? W tej chwili, teraz. Jak wygląda pierwsza akcja, która zapoczątkowałaby twoją podróż?
Ja nie wiem. No dobra, rozpracujmy to. Pierwszy krok. Pierwszy cel, jaki chciałbyś zrealizować. Pierwszym krokiem nie jest research, nie są badania, nie jest przeglądanie internetu. Jaki jest pierwszy rezultat? Dam Ci przykład. Kiedy osobiście sam zaczynałem przygodę z social mediami, powiedziałem sobie, że będę przekazywał swoje doświadczenia poprzez media społecznościowe. Miałem wtedy zero followersów. Musiałem założyć fanpage, konto na Instagramie. Nie miałem nic. Przez całą sportową karierę unikałem mediów społecznościowych jak ognia. Zaczynając, zanim jeszcze cokolwiek opublikowałem, nie przygotowywałem stu pięćdziesięciu różnych wpisów, nie wybierałem zdjęć, które mógłbym opublikować. Zapytałem siebie, jaki jest pierwszy krok, który pozwoli mi zacząć realizować swoją wizję. Ok, pierwszy krok. Napisz pierwszy post. Wybierz zdjęcie jedno i opublikuj. Pamiętam, jak pot leciał mi po plecach, kiedy musiałem wcisnąć przycisk opublikuj. <laughs> Kilka razy sprawdzałem tekst, czy na pewno nie, nie ma tam żadnej literówki, żadnego błędu. A przecież ten post miało zobaczyć maksymalnie kilkanaście osób. Jeden post. A jaki jest twój pierwszy krok? Zrób to jak najszybciej. W ten sposób utrzymujesz dynamikę, tworzysz momentum. Powodem, dla którego ludzie nie trzymają się swoich nawyków, jest to, że czekają, aby pewnego dnia coś stworzyć. Jak w końcu wszystkie okoliczności i znaki na niebie ułożą się w idealny wzór. Czym dłużej zwlekasz i przeciągasz pierwsze działanie od momentu pojawienia się tej idei i marzenia w twojej głowie, tym prawdopodobieństwo, że w ogóle zaczniesz, spada. Szybko zaczniesz wyszukiwać wymówki, powody, dla których tego twojego pomysłu nie uda się zrealizować. I faktycznie nic się nie zadzieje. A marzenie zostanie tylko marzeniem. No więc pytam Cię jeszcze raz, jaki jest pierwszy krok? To jest ta rzecz, na którą trzeba teraz pracować. Kiedy masz ten trzydziestominutowy blok dzienny, pracuj nad pierwszym krokiem, nad pierwszym rezultatem, który chcesz zrealizować. Najmniejszym celem, jaki możesz sobie postawić. Jak tylko go zrealizujesz, jak tylko otrzymasz ten pierwszy pozytywny wynik, zaczniesz nabierać rozpędu, zaczniesz nabierać rozmachu. Realizujesz pierwszy cel twojego marzenia. Twój pomysł zostaje zrealizowany. To jest namacalne. To tak, och, zrobiłem pierwszy krok, cel. Jeśli nie znasz pierwszego celu, pierwszego kroku, Nie masz nawet tak naprawdę jasnego marzenia. Nie masz nawet do końca przemyślonego tego pomysłu. Pierwszy rezultat. Zrób to, stwórz to, opublikuj, wykonaj. Otóż to. Marcin chce napisać książkę, ale nie wiem, o czym ma być ta cała książka. Doskonale, świetnie. Pierwszy cel. Pierwsza strona. Napisz to. Ale Marcin, co masz na myśli? Ja nawet nie wiem, co to za książka. Jak napiszę pierwszą stronę, jeżeli nie wiem, o czym ma być ta książka. Napisz pierwszą stronę. Pierwszym celem powinna być pierwsza strona książki, prawda? Napisz jedną stronę. Ta sytuacja zwykle kończy się tak. Ale nie wiem, o czym ma być te siedem rozdziałów, więc nie piszę nawet pierwszej strony. Widzisz, nie musisz znać pełnego obrazu. Pierwszy krok. Zrealizuj ten pierwszy, najmniejszy cel. Kiedy skończysz pisać pierwszą stronę, prawdopodobnie uda ci się napisać następną. Prawdopodobnie skończysz kolejną stronę i zaczniesz tworzyć dopiero wtedy przejrzystość projektu. Duża część kreatywności w naszym życiu pojawia się w trakcie działania, a nie w spekulacjach. Ok, następny punkt. Numer trzy. dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie. Nie mogę uwierzyć, jak wiele osób ma wielkie marzenia lub wielki cel, ale nie podejmuje własnego, osobistego dziewięćdziesięciodniowego wyzwania. No dobrze. Jaki jest twój pierwszy wynik? Dobra robota, dziękuję. Ale masz trzydzieści minut każdego dnia. Przez dziewięćdziesiąt dni. Wydaje się to długo, ale czy na pewno? Większość ludzi boi zaangażować się w większą ideę i marzenie, a ja mówię, nie angażuj się w pierwszą wielką ideę. Masz, ale nie od razu na całe życie. Nie wiąż się na zawsze ze swoim nowym pomysłem lub marzeniem. Potrzebujesz dziewięćdziesiąt dni. Poświęć się tej rzeczy przez trzy miesiące. Oceń ponownie po kwartale, gdzie jesteś. Nie myśl, widzisz, większość ludzi nie podejmuje żadnych działań, bo myślą, cóż, będę musiał to robić już na zawsze. Nie ma wieczności, po prostu jej nie ma. Po prostu nikt z nas nie ma niczego gwarantowanego. Jeśli więc to, co mamy, jest właściwe w tej chwili, patrzymy w przyszłość i skupiamy się nad dobrą, jakościową pracą. Minęło dziewięćdziesiąt dni? Gdzie jesteś? Otóż to. Co zrobiłeś w ciągu tych dziewięćdziesięciu dni? Schudłeś trzy kilogramy? Świetnie. Nie musisz mówić, całkowicie zmienię swoje życie, będę miał sześciopak i siedem procent tkanki tłuszczowej. <laughs> To jest fantastyczna wizja. Cel, marzenie. Ale wyznacz sobie realny cel na dziewięćdziesiąt dni. Schudnij trzy kilogramy. Masz trzy miesiące. Po prostu ustal dla siebie dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie i do dzieła. A potem będziesz się martwił o kolejną serię celów. Więc masz świetny pomysł, marzenie, naprawdę się w to angażujesz? Podejmij dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie.
A co to konkretnie oznacza dla Ciebie? Co się stanie po upływie tych dziewięćdziesięciu dni? Jak myślisz? Jak się czujesz po upływie tych trzech miesięcy? Co osiągasz? Jakie rezultaty powstają? Uzyskaj naprawdę pełną jasność w tego typu sprawach. <laughs> Będziesz bardzo szczęśliwy, że to zrobiłeś. Bez tych rzeczy nie ma pomysłu na działanie, nie ma rozmachu. Dlatego nie trzymałeś się swojego nawyku, bo nie poświęcałeś mu trzydzieści minut dziennie. Nie trzymałeś się swoich nawyków, bo nawet nie wiedziałeś, co masz robić. Nie trzymałeś się swojego nawyku, ponieważ nie ustaliłeś okresu, który byłby dla ciebie realistyczny, takiego, który byłby wykonalny. Warto przy tej okazji przygotować sobie listę rzeczy, których, z których robienia chciałbyś zrezygnować. Nie ma nowego pomysłu w twoim życiu bez takiej listy, bez listy rzeczy, których chcesz przestać robić. Odpuszczam te rzeczy, nie będę ich robił, mówię nie tym rzeczom, wykreślam te, te rzeczy z listy rzeczy do zrobienia. A dlaczego to takie ważne? Pomogą ci one w zrobieniu tego, co masz zamiar zrobić. Więc musisz zrobić takie małe wiosenne porządki. Jeżeli już masz w życiu nowe marzenia, jasne i konkretne, to co cię powstrzyma? Dla mnie osobiście to jedna z ważniejszych praktyk, którą robię co miesiąc. Przy okazji takiego mojego miesięcznego podsumowania. Każdego kolejnego miesiąca, nie raz w roku, co miesiąc. Co muszę w tym miesiącu wyrzucić? Cały czas wychwytuję nowe rzeczy, które chciałbym robić. Nowe sposoby działania, nowe projekty, nowe marzenia, nowe myśli. I ponieważ próbuję wprowadzać te innowacje, próbuję coś zmieniać. Więc często dzieje się tak, że przez cały miesiąc inni ludzie też dokładają ci zadań, inni wyznaczają ci nowe obowiązki, podsuwają ci pomysły, dokładają do twojego talerza przez cały miesiąc. I co zrobisz? Weźmiesz większy talerz? <laughs> Nagle okazuje się, że robię dodatkowych pięć rzeczy, pięć nowych zadań. A pod koniec miesiąca zdaję sobie sprawę, nie jest to do utrzymania. Nie starcza mi zwyczajnie czasu na takie tempo. Z czegoś muszę zrezygnować. Nie dam rady utrzymać wszystkich pięciu. Z dwóch rzeczy muszę zrezygnować. Zostanę przy trzech. Naprawdę, nie muszę robić wszystkich. I to jest ta właśnie lista rzeczy do odpuszczenia. Bez takiej listy będzie niezmiernie trudno ciągle dodawać nowe rzeczy, nowe pomysły. Ma to sens? Jeden z największych przełomów w naszym życiu jest moment, w którym po prostu przestajemy robić rzeczy, o których wiemy, że nie są dla nas odpowiednie.
Następny punkt w kolejce, bardzo ważny, piątkowa rozmowa o statusie ze znajomym. Wszystko, co wiemy o wyznaczaniu celów, sprowadza nas często do socjologii. Jeśli nie masz kogoś, z kim możesz współpracować, jeśli nie masz partnera, nie masz coacha lub mentora, z którym możesz przedyskutować swój progres, swoje postępy, kogoś, kto będzie cię pytał, jak ci poszło, co udało się zrealizować z tych twoich celów, wtedy prawdopodobieństwo, że porzucisz obraną ścieżkę, niestety dramatycznie rośnie. Jesteśmy istotami społecznymi. Potrzebujemy czasu na przepracowywanie tych idei z innymi ludźmi. A im więcej mamy czasu na takie przepracowywanie, tym zwyczajnie większy postęp uzyskujemy. Właśnie dlatego terapia ma taką moc i pomaga odblokować ludzi. Podobnie jest z coachingiem. Kiedy wiemy, że ktoś spyta nas o nasz progres, o nasze wyniki, łatwiej jest się nam zmotywować do wytężonej pracy, żeby te wyniki dowieść, żeby nie zawieść osoby, która no przecież na ciebie liczy. Samemu sobie no, łatwiej jest odpuścić. W jakiś sposób zracjonalizować brak postępów. Dlatego potrzebujesz piątkowej rozmowy statusowej ze swoim znajomym. Jeśli masz nowy, ważny cel lub marzenie, wszystko, czego chcę, abyś zrobił w każdy piątek na koniec dnia, to dosłownie pięć, no może dziesięć minut rozmowy telefonicznej. Ile chcesz. Nie lekceważ tego, proszę. Zadzwoń do przyjaciela i powiedz mu, zrobiłem to i to w tym tygodniu, miałem problem z tym, to zadziałało, to poszło dobrze. Co tydzień mówisz o progresie, o momentum, które tworzysz dla siebie samego. Nabierasz tym samym rozpędu i nie obchodzi mnie, czy to twoja mama, wujek, byleby to był człowiek, więc kot odpada, ktoś, z kim co tydzień rozmawiasz o różnych sprawach. Tak? Na przykład, gdzie jesteś ze swoim pomysłem. Nie obchodzi mnie, kto to jest. Niech to będzie nawet nieznajomy z drugiej strony ulicy. No może nie rozmawiać z nieznajomym, jeśli nie masz trzynastu lat, ale wszyscy inni nie powinni mieć z tym problemu. I w piątek powiedz mu, hej stary, tu właśnie jestem. Bo jeśli tego nie zrobisz, minimalizujesz swoje szanse na zrealizowanie swoich marzeń. Musisz mieć wsparcie. Czego się uczę? Gdzie jestem? Z czym się zmagam? Trzeba prosić o pomoc. I jednocześnie potrzebna jest konsekwentna postawa. Wielkie marzenia wymagają takiego cotygodniowego meldowania. Kto będzie się co tydzień meldował? Jeżeli chcesz, możesz pisać do mnie. Daj mi znać, czego się nauczyłeś. Daj mi znać, co, co udało się zrobić, gdzie napotkałeś problemy, z czym aktualnie się trudzisz. Następny krok to stworzenie wyzwalaczy motywacji. Jak to działa? Wyzwalacz to coś, co dzieje się fizycznie lub namacalnie, A ty w tym momencie dołączasz do tego stwierdzenia lub działania. Tak? Najlepszym przykładem może być coś, co ja robiłem w trakcie swojej kariery sportowej. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżałem do portu, kiedy otwierały się drzwi samochodu, wysiadałem z niego z myślą, przyjechałem tutaj, aby wygrać. I automatycznie moja postawa się zmieniała. Z faceta, który w aucie lubił sobie pożartować, pogadać z trenerem, zamieniałem się w bezwzględnego zawodnika. Już nie miałem ochoty z nikim rozmawiać. Cała moja postawa, zacięta i groźna mina mówiły, lepiej do mnie nie podchodź. Zostaw mnie w spokoju. Nie mam ochoty na żadne pogaduszki. Do tego stopnia, że pamiętam, kiedy pojechałem na regaty do Włoch z moją jeszcze wtedy dziewczyną, dzisiaj już żoną, ona nie mogła mnie poznać. Nie wiedziała, że mogę się tak zmienić. Jadąc do portu byłem rozluźniony, spokojny, uprzejmy i miły. Otworzenie drzwi zmieniało mnie nie do poznania. Przyjechałem tu wygrać. A maska, którą przyjmowałem, bardzo mi w tym pomagała. Podobne wyzwalacze mam na przykład zaczynając dzień pracy. Założenie słuchawek i włączenie Brain F M to jest taki mój wyzwalacz do skupienia się i kompletnego skoncentrowania się na zadaniu. To są wyzwalacze motywacji. Powinieneś stworzyć sobie swój własny zestaw na kilka najważniejszych dla Ciebie okazji. Bo jeśli sam się nie uruchomisz, nie użyjesz swojego wyzwalacza, świat zrobi to za Ciebie. A jeśli świat zrobi to za Ciebie, to pewnie domyślasz się, do czego to Cię doprowadzi, do czego to Cię popchnie. Niepokój, oburzenie, rozproszenie uwagi, konsumpcja. Umówmy się, że to nie sprawi, że zaczniesz być najlepszą wersją siebie. Za każdym razem, kiedy spojrzysz w lustro, powinieneś mieć wyzwalacz z tym związany. Zobacz swoje odbicie, powiedz coś do siebie. Wiem, że to brzmi może trochę jak pozytywne myślenie, ale szczerze powiedziawszy, <laughs> jaka jest alternatywa? Głupie myślenie? Negatywne myślenie? Myślenie o sobie krytycznie? Aby móc działać, warto mieć skonfigurowane trochę więcej wyzwalaczy, gotowych na różne okazje, żeby przywracały Twoją postawę i przypominały Ci, jaki jest cel. Przeciwdziałały dekoncentracji. Możesz wykorzystać swój telefon. Ustaw serię budzików w ciągu dnia z komunikatem, który Cię podniesie na duchu, który sprawi, że Twoje samopoczucie się poprawi. Komunikat, który przypomni Ci, po co robisz te często nudne i trudne rzeczy każdego dnia. Doda Ci energii i nadzieję na jakiś czas. Wszystko zależy od Ciebie, jest w Twoich rękach. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli Ci się podobało, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj ten kanał. Szukaj więcej podobnych filmów w przyszłości, żeby nie przegapić, koniecznie kliknij dzwoneczek. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzu, na wszystkie będę starał się odpowiedzieć. Pozdrowienia i do zobaczenia niebawem.